Jest piątek, 5 marca, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Czas na losowania. Jest taka gra w rodzinie Lotto, której losowania odbywają się tylko raz w tygodniu. W piątek ze wszystkich gier Lotto to właśnie w Eurojackpot do zdobycia są największe pieniądze. Wygrana pierwszego stopnia może być warta nawet około 400 milionów złotych. Gwarantowana pula na wygrane pierwszego stopnia wynosi około 45 milionów złotych. A dziś do wygrania było 215 milionów złotych. W Eurojackpot można grać zarówno w punktach Lotto, jak i też online albo na lotto.pl, albo w aplikacji na smartfonie. Na lotto.pl można też grać w Lotto. Losowanie już jutro, a wygrać w nim można nawet 6 milionów złotych. Dopłacając złotówkę do zakładu Lotto grają też Państwo o milion złotych w Lotto Plus. Życzę wysokich wygranych i trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów. W Multi Multi dwa razy dziennie do wygrania jest aż 25 milionów złotych. Żeby grać o te miliony, wystarczy postawić na grę z plusem za dziesięciokrotną stawkę i wytypować 10 liczb. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 52, 19, 13, 36, 26, 50, 53, 28, 18, 72, 1, 43, 75, 54, 37, 66, 15, 38, 23 i liczba 67. Ta liczba jest plusem. W Mini Lotto też można grać online na lotto.pl lub w aplikacji na smartfonie, a wygrać można nawet 400 tysięcy złotych. Zachęcam do gry.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Wylosowane liczby to 33, 41, 31, 11, 8. Jeśli wygrana w jednej grze to za mało, można zagrać o 2 miliony złotych w Superszansie. Wystarczy aktywować numer znajdujący się na kuponach wybranych gier Lotto. W drugim dziś losowaniu Superszansy padły następujące cyfry. 0, 6, 9, 7, 7, 7, 7. Gratuluję wygranych. Na lotto.pl można też grać w kaskadę i to wygraną wartą aż ćwierć miliona złotych. Żeby zdobyć tę sumę, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Wylosowane zostały liczby 5, 3, 9, 16, 22, 6, 18, 14, 10, 20, 24, 15. W Eurojackpot grają miliony graczy z 18 europejskich państw. Wszyscy grający, niezależnie od kraju, mają taką samą szansę na wygraną. A dziś do wygrania było 215 milionów złotych. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną 20 a 21 w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: 23, 40, 9, 42, 34 oraz 1, 4. Gratuluję wygranych. Retransmisję tego losowania będzie można obejrzeć na lotto.pl. Wczoraj w Poznaniu padła główna wygrana w Ekstra Pensji dzięki metodzie na chybił trafił. Grający sięgnął po 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Gratuluję i zapraszam na kolejne losowanie.
W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 29, 15, 20, 3, 25. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba 4. Przy okazji gry o pensję w Ekstra Pensji warto też zagrać o premię w Ekstra Premii. Wypłacana jest ona od razu i może być warta nawet 1 000 000 złotych. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowana liczba. 28, 32, 2, 18, 11. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapremii jest liczba 1. Wyniki losowań będą dostępne na lotto.pl. Przypominam, że na tej stronie można grać w gry Lotto, na przykład w Eurojackpot, w którym za tydzień do wygrania będzie 285 milionów złotych. W tym roku świętujemy jubileusz 65-lecia totalizatora sportowego. Jednym z ważniejszych wydarzeń tych dziesięcioleci był debiut w rodzinie Lotto Eurojackpot. A jutro popołudniowe Studio Lotto poprowadzi Conrado Moreno. Dobranoc.